Gdzieś tam łezka pociekła, bo po tym półfinale, bo jednak e, bardzo dużo nerwów. E, na przykład mnie ten mecz kosztował. Mm, gdzieś tam miałam problemy ze skończeniem piłki później w czwartym secie, z przyjęciem i jakby trochę sama się zagotowałam, więc gdzieś tam mi te nerwy puszczają e, momentami. Wiadomo, chyba też brak takiego doświadczenia jeszcze. E, ja się cieszę, że zostajemy w Zielonej Górze i że jutro gramy finał, bo miałyśmy parę takich kryzysów, że gdzieś tam grunt nam się usuwał spod nóg.
Ja się cieszę bardzo, że się zrobiło meczysko, bo po pierwszym secie, nie ukrywam, ja byłam wkurzona lekko i bardzo dobrze, że tak, że tak podjęłyśmy walkę. No super, dziewczyny naprawdę, mimo tego, jeszcze się nie mówiłam, mimo naszych problemów zdrowotnych, że nie przyjechałyśmy tutaj do końca zdrowe, to zagrałyśmy, mi się wydaje, to co na dzień dzisiejszy mogłyśmy na maksa. Zabrakło nam troszeczkę szczęścia w tym tiebreaku. Źle zaczęłyśmy po prostu tego tiebreaka i się śmiałyśmy, że złą stronę wylosowałyśmy, bo tamta strona była dzisiaj szczęś- bardziej szczęśliwa, można powiedzieć. Wiadomo, to takie już <laughs> dziwne, dziwne po prostu sugestie.
Śmiałam się tutaj do, do organizatorów, że wszystko dla Zielonej Góry. My to specjalnie dla, dla Państwa przed telewizorami, żeby nie było nudno. E, zorganizowałyśmy pięć setów, taka była umowa. No cóż, no cieszymy się na pewno z awansu do finału i, i to jest najważniejszy aspekt i myślę, że o, jeżeli chodzi o samą grę, to na razie e, należy o tym zapomnieć i skupić się na przeciwniku jutrzejszym.
Fajnie, że, że zagrałyśmy tak walecznie. Szkoda, no ciut by zabrakło do finału, by była sensacja i by był chyba jeszcze, jeszcze bardziej historyczny awans do tego finału niż, niż jest w tak młodym klubie.
Na pewno wiedziałem, że ten mecz będzie miał zupełnie odmienną historię do tych dwóch poprzednich meczów, które zagraliśmy z Developresem. E, przestrzegaliśmy zespół przed tym, że będzie to długie spotkanie i że muszą być przygotowane na długie wymiany i muszą cały czas być skoncentrowane po to, żeby e, wyszarpać to zwycięstwo. Ja się bardzo cieszę, że e, dzisiaj zagrał praktycznie cały zespół. E, rotowaliśmy tym składem, szukaliśmy optymalnego ustawienia, ale tak jak mówię, każda zawodniczka, która weszła na boisko, dała jakość tej drużynie i to jest bardzo pocieszające, że wytrzymaliśmy ten mecz pod kątem fizycznym, jak i też mentalnym i tak naprawdę za to się należą dziewczynom wielkie brawa. Nerwów troszkę było, ale taki jest urok sportu. Myślę, że też dla kibiców fajne wydarzenie, że, że, że to tak wyglądało, bo był, uważam, naprawdę fajny mecz. No i co? I teraz się regenerujemy i przygotowujemy do meczu finałowego.
Zagotowałyśmy parę dziewczyn z pierwszego składu w Chemiku i, no i z ławki weszły następne i wniosły świeżość, więc mają o tyle ten atut, że mają taką, taką ławkę rezerwowych, a No a my mówię, no my zagrałyśmy drużyną, my też y, myślę, że wszystkie dziewczyny się czuły potrzebne, bo każda, która nie weszła, dobra, dobra, dała dobrą zmianę, nawet bardzo dobrą, więc ja się cieszę bardzo, bo, no bo to już tak y, prognozuję na przyszłość, że jesteśmy dobrą drużyną i wystarczy to tylko poukładać i będzie dobrze.
Troszkę szkoda i jednak e, żałujemy, że nie udało się wygrać, bo tu tak naprawdę nie liczy się, czy wygrało się trzy dwa, czy trzy zero, tylko po prostu wygrana, żeby przejść dalej. No i troszkę szkoda, ale na pewno jesteśmy też po części z siebie dumne, bo to był ciężki mecz, ciężki przeciwnik i zostawiłyśmy serce na parkiecie. E, ten tiebreak troszkę źle rozpoczęłyśmy, tam już później była przewaga osiem trzy i tak ciężko jest odrobić z takim przeciwnikiem, który już nie dał, e, że tak powiem, e, sobie tego zwycięstwa zabrać. E, Ale mimo wszystko jesteśmy zadowolone i, i tak naprawdę e, cieszymy się, że po pierwszym secie, który nam na początku e, gdzieś tam odskoczył i nie wyszedł, to że się pozbierałyśmy i grałyśmy to, co potrafimy najlepiej.
Zespół był rozpisany, ale zespół e, miał innego trenera wtedy, teraz zespół funkcjonuje zupełnie inaczej. To jest na pewno też e, jeden aspekt. Drugi e, to jest puchar. Tutaj każdy walczy, tutaj jeden mecz może dać wszystko albo zabrać wszystko, tak? Więc e, dziewczyny bardzo dobrze dzisiaj grały w obronie, e, w ataku. Po prostu świetny mecz e, dziewczyny z Rzeszowa zagrały. Nie wiem, czy nas tym zaskoczyły, no ale no mówię, najważniejszy jest wynik końcowy.
Ja myślę, że bardzo dobrze, że zagraliśmy taki mecz. E, pokazało to też, że nikt nam tutaj za darmo nic nie odda i trzeba będzie naprawdę bardzo mocno się, e, bardzo mo- mocno walczyć o zwycięstwo. E, myślę, że bardzo dużo pozytywnej wiedzy możemy wyciągnąć z tego meczu. A czy, że graliśmy długo, ale jak popatrzymy, że praktycznie każda dziewczyna grała równo w meczu, bo żeśmy bardzo dużo rotowali, więc o przygotowanie fizyczne jestem e, spokojny tutaj, jeśli chodzi o dziewczyny. Wiem, jak pracowały, wiem, jak pracowaliśmy, także jesteśmy gotowi na dwa bardzo trudne mecze tutaj w Zielonej Górze.